Produkcja owoców jagodowych w roku bieżącym wyniosła pół miliona ton i była 15% mniejsza niż w roku ubiegłym. Wynika to z warunków w trakcie kwitnienia w maju. Te straty są mniejsze niż w przypadku roślin sadowniczych, natomiast dotknęły one głównie uprawy malin, truskawek, ale też innych owoców jagodowych i na przykład produkcja malin wynosi około 100 tysięcy ton, co jest około 20% mniej niż w roku ubiegłym. Natomiast truskawek około 177 tysięcy ton, co jest mniej również około 10% niż plonów uzyskanych, zbiorów uzyskanych w 2016 roku. Natomiast produkcja porzeczek ogółem wynosiła około 130 tysięcy ton, co jest około 20% mniej niż w roku ubiegłym. Wpłynęły głównie warunki pogodowe na niższe zbiory. Przymrozki, szczególnie na wiosnę, dotyczyły właśnie upraw malin i porzeczek. W mniejszym stopniu ucierpiały truskawki, chociaż pierwsze kwiaty zostały wymrożone.